W dniu dzisiejszym pytania były bardzo zróżnicowane, poczynając od prawa spółdzielczego, przez prawo działalności gospodarczej, na prawie spadkowym kończąc. Jeżeli chodzi o prawo spadkowe, to pytanie było dość proste, dotyczyło kwestii działu spadku. Tutaj pan chciał wiedzieć, czy jeżeli było stwierdzenie nabycia spadku i żona nabyła określone udziały w tym spadku, czy może się domagać spłaty swojego udziału od pozostałych spadkobierców. I rzeczywiście tutaj możliwość takiej spłaty w, w przypadku tego pana, który zgłaszał pytanie, występuje. Inne pytanie dotyczyło egzekwowania należności od spółki z o o. No tutaj, chociaż kwota nie była zbyt duża, bo była to kwota rzędu sześciu tysięcy złotych, jednak pojawiły się takie kwestie prawne, które w, tłumacząc, które można przejść praktycznie przez większość kodeksów i postępowania, poczynając na kodeksie cywilnym i kodeksie handlowym kończąc. Kwestia bardzo prozaiczna, bo chodzi o zapłatę, a tak naprawdę dochodzenie tej należności w tym stanie rzeczy, jaki Pan zrelacjonował, wydaje się bardzo utrudnione i tutaj tak naprawdę bez pomocy fachowej, bez pomocy fachowego pełnomocnika, wydaje mi się, że tutaj Pan sobie z tym nie poradzi.